Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Ariel Rodriguez 18 lutego 2021, 17:37 est. Samochody są projektowane tak, aby spełniały normy bezpieczeństwa, a ich silniki nie zawsze mogą przekraczać określone limity mocy. Jest to problem dla kierowców, którzy kochają prędkość, więc wielu z nich decyduje się na łamanie oryginalnych zasad projektowania, modyfikując swoje pojazdy za pomocą części, akcesoriów i innych zmian, które sprawiają, że są one szybsze i mocniejsze. Istnieje wiele modyfikacji, które mogą pomóc kierowcy zwiększyć osiągi jego pojazdu. Większość entuzjastów samochodów i prędkości dokonuje modyfikacji, które poprawiają zarówno moc, jak i osiągi silnika i innych funkcji pojazdu. Zazwyczaj producenci samochodów obniżają swoje specyfikacje, aby zapewnić dłuższą żywotność różnych komponentów lub z powodu lokalnych przepisów. Dzięki obniżeniu specyfikacji przez producenta można dokonać zmian w celu zwiększenia mocy. Oto najpopularniejsze i najczęstsze zmiany, jakie można wprowadzić w silniku samochodu, aby zwiększyć jego moc. 1. Turbo. Turbo działa w oparciu o turbinę i sprężarkę. Spaliny przechodzą przez turbinę, obracając turbo, które przepycha powietrze przez sprężarkę, aby uzyskać ciśnienie, a tym samym większą prędkość. Silniki z tym urządzeniem mogą uzyskać większą moc, nawet jeśli samochód ma małą pojemność skokową. 2. Regulator ciśnienia turbo. Jeśli samochód ma turbo, bardzo dobrym pomysłem jest kontroler ciśnienia. System ten pozwala nam mieć większą kontrolę nad doładowaniem w kolektorze dolotowym, zapobiegając nadmiernemu wzrostowi ciśnienia powodującemu awarię silnika. 3. Wtryskiwacze. Większe wtryskiwacze paliwa, które umożliwiają napełnienie cylindrów większą ilością paliwa. Ta modyfikacja jest bezpieczna, zwiększa jedynie ilość paliwa wtryskiwanego do silnika, ale w żaden sposób nie zmienia czasu wtrysku. 4. Wysokowydajny układ wydechowy. Zastąpienie oryginalnego układu wydechowego układem wydechowym o wysokiej wydajności zapewnia szybsze i bardziej wydajne odprowadzanie spalin z silnika. Takie rozwiązanie pozwala silnikowi lepiej oddychać, dzięki czemu spalone paliwo i powietrze znacznie szybciej opuszczają komory spalania. Krótko mówiąc, można spalić więcej paliwa i powietrza, aby uzyskać większą moc. 5.
Przeprogramowanie. Przeprogramowanie polega na zmianie oprogramowania w elektronicznym zarządzaniu pojazdem w celu zwiększenia mocy silnika. Ta modyfikacja odbywa się bezpośrednio w ECU, który zarządza silnikiem, MP, obrotami lub temperaturą. Takie przeprogramowanie jest możliwe, ponieważ producenci pojazdów pozostawiają margines w elektronicznym zarządzaniu silnikiem, ponieważ zwykle używają tych samych modeli do produkcji nowej wersji modelu, ale z tym samym silnikiem. 6. Wysokoprzepływowy filtr powietrza. W przeciwieństwie do zwykłych filtrów, filtr powietrza o wysokim przepływie został stworzony ze specjalistycznych materiałów, aby lepiej blokować przedostawanie się kurzu, umożliwiając pełniejszy i wolny od zanieczyszczeń przepływ powietrza do samochodu, co wiąże się z wieloma korzyściami. Możesz być zainteresowany.